Cześć tech entuzjaści! Czy wiedzieliście, że pierwszy burger z probówki kosztował ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów? Dziś szaszłyk z kurczaka wyprodukowany w ten sposób kosztuje zaledwie czternaście dolarów. Ale to dopiero początek rewolucji w technologii żywności. Zapraszam Was w ekscytującą podróż po kulinarnych innowacjach, które mogą na zawsze zmienić nasze talerze. Innowacje takie jak mięso z laboratorium i jedzenie drukowane w trzy D mogą zrewolucjonizować sposób, w jaki się odżywiamy, radząc sobie z wyzwaniami takimi jak wzrost populacji i zmiany klimatu. W tym odcinku zagłębię się w te technologie, korzystając z informacji z polskich i amerykańskich źródeł, aby zbadać, dlaczego wzbudzają one takie zainteresowanie. Na pierwszy ogień mięso z laboratorium. Czym ono jest? Znane również jako mięso hodowane in vitro, jest tworzone z komórek zwierzęcych w laboratorium, bez tradycyjnego chowu i uboju. Proces rozpoczyna się od pobrania komórek od zwierzęcia, takiego jak krowa lub kurczak, i umieszczenia ich w bioreaktorze. Komórki te namnażają się i tworzą tkankę mięśniową, dając mięso biologicznie identyczne z tym, które otrzymalibyśmy z farmy. Dziś ceny drastycznie spadły. W Stanach Zjednoczonych szaszłyk z hodowanego kurczaka kosztuje około czternaście dolarów. W Polsce technologia mięsa z laboratorium jest jeszcze w powijakach, ale pojawiają się inicjatywy. Warszawska firma LabFarm, wspierana przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, pracuje nad produkcją mięsa in vitro. Firmy takie jak Memphis Meats i Upside Foods zwiększają produkcję, a F D A zatwierdziła je jako bezpieczne do spożycia w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Źródła takie jak Wired sugerują, że do dwa tysiące czterdziestego roku mięso in vitro może stanowić trzydzieści pięć procent rynku mięsa. Hodowane mięso zużywa mniej wody i ziemi niż tradycyjna hodowla i eliminuje cierpienie zwierząt. Ten temat jest wiralowy. Ludzie uwielbiają dzielić się informacjami o mięsie z probówki, o czym świadczy popularność artykułów w mediach społecznościowych. Podsumowując, mięso z laboratorium i żywność przyszłości mogą zrewolucjonizować naszą dietę, łącząc ekologię z nauką. Wzbudzają zarówno entuzjazm, jak i kontrowersje w Polsce i U S A, ale ich rozwój wydaje się nieunikniony. Co myślicie o jedzeniu z laboratorium? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Dzięki za oglądanie i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować kanał, aby otrzymywać więcej informacji o technologii.